Nazywam się Tomasz Kościuszko. Jestem kierownikiem modelatorni, takiej dosyć dziwnej pracowni Teatru Polskiego. Dlaczego mówię dziwnej? Ponieważ robimy tu wszystkie rzeczy, które nie robią inne pracownie. Zaczynamy od pierścionków, biżuterii, korony, miecze, szable, pancerze, ale kończymy również na wielkich dekoracjach, wielkich częściach architektonicznych. No, w Teatrze Polskim zacząłem pracę w 1986 roku, z tym, że to nie była moja pierwsza praca. Wcześniej pracowałem w Teatrze Narodowym jeszcze pod Hanuszkiewiczem. No i wiadomo, był pożar teatru, w związku z tym musiałem szukać gdzie indziej pracy. Tu mnie bardzo miło przygarnęli. Wcześniej troszeczkę współpracowałem z teatrem, stąd nie byłem zupełnie obcą osobą, więc nie było problemu z przyjęciem do teatru, do pracy. Pierwszą sztuką, przy której pracowałem, to były Damy i Huzary, a pierwszą pracą, jaką wykonywałem, to była wiewiórka do klatki, którą wnosiły wtedy panie, które przyjechały tam do tych swoich absztyfikantów. Pracuję 42 lata w zawodzie, ale w dalszym ciągu się uczę. Niedawno stosunkowo przyszedł nowy pracownik do modelatorni, który przyniósł ze sobą pewne technologie dla mnie zupełnie nowe, dlatego na przykład choćby drukarka 3D czy różnego rodzaju żywice, silikony, coś, czego wcześniej używaliśmy w niewielkich ilościach, a drukarka to już w ogóle była zupełnie nowością dla mnie. I dlatego cały czas się uczę, pomimo tych lat przepracowanych. Oczywiście tą najważniejszą osobą, jeśli chodzi o scenografię, to jest scenograf. I tu się nie da tego ukryć. Natomiast no niestety bywają <laughs> scenografowie, którzy mówią w ten sposób, a mnie tam w Katowicach zrobili to tak i siak. My mamy jakieś inne metody na tę samą rzecz. W związku z tym jest to dosyć dla nas kłopotliwe. Zdarzało się, że musieliśmy powtórnie po raz drugi, po raz trzeci zrobić pewne elementy scenografii, dlatego że ta technologia akurat przyniesiona przez scenografa się nie sprawdziła.
Ale w większości tych bardziej doświadczonych scenografów oni mówią, ma to wyglądać tak i tak, a my dążymy do tego wyglądu, natomiast już technologia scenografa nie za bardzo interesuje. Pomimo tylu lat pracy, to powiem, że dla mnie dzień premiery jest święty. Jest dla mnie święto. Kiedy siadam na widowni i czekam na podniesienie kurtyny, kiedy widzę ten biały krąg światła na naszej kurtynie, to oczywiście wiem, co zobaczę po podniesieniu kurtyny, ale te emocje we mnie w dalszym ciągu są. No może mam po prostu nie w porządku. <laughs> Także zawsze, zawsze trzymam kciuki. Oczywiście to jest tak, bywają sztuki, do których od początku wiedziałem, że jestem w tej sztuce zakochany, że sztuka będzie się cieszyła dużą popularnością. Przy sztuce Kram z piosenkami, ponieważ sztuka się opierała na piosenkach, które przez wieki w Polsce śpiewano, to naprawdę pracownicy chodzili i śpiewali te piosenki, ponieważ myśmy w Interkomie to słyszeli, bywaliśmy na próbach i to była sztuka rzeczywiście, w której no, byliśmy zakochani. To znaczy, tak sądzę. Mówię o sobie oczywiście, ale wiem, że innym też się bardzo podobała. Szczególnie, że wtedy przyszło dosyć dużo młodych aktorów, którzy włożyli niesamowitą pracę w tę sztukę. A najbardziej chyba kochałem Adama Kiliana. Scenografa Adama Kiliana, tak. To była magia. Ja bardzo lubiłem, on przychodził czasami tutaj do pracowni i wiadomo było, że coś mamy zrobić razem. Więc wyciągałem, Adam zawsze uwielbiał szpeje tak zwane, czyli jakieś takie bombki, guziki, piłeczki ping-pongowe i tak dalej, i tak dalej. W imadło wkręcało się drążek i po godzinie pracy ja byłem jego rękoma, on mówił, jak to ma wyglądać i nagle się okazuje, jest żyrafa do sztuki pastorałki. I No Adam był po prostu cudownym człowiekiem, to już tak na marginesie, a poza tym no, wizjonerem. Pracuję w miejscu, które kocham i jeszcze mi za to płacą. To jest chyba największe szczęście, jakie może być. Tak po trochu, po trochu poznając historię tego budynku, a mając przeszłość harcerską, w związku z tym moja chęć przekazania pewnych informacji innym, szczególnie młodym ludziom, jest we mnie w dalszym ciągu. W związku z tym postanowiłem, czy też przez przypadek zacząłem oprowadzać wycieczki i nie wiem, ile już tysięcy osób oprowadziłem, ale rzeczywiście ta historia budynku, historia no jest nieprawdopodobna zupełnie. Historia samego Arnolda Szyfmana, czyli dyrektora teatru. Można godzinami o tym opowiadać. To jest tak, każda sztuka to jest jakieś wyzwanie. Każda sztuka nie ma przepisu na to, co robimy. Dlatego, że no po prostu jest pomysł scenografa, czasami zupełnie szalony, wydawałoby się, i teraz my musimy im sprostać temu. Czyli, nie wiem, obcięty palec, wykłute oczy choćby, czy ja też z racji może doświadczenia stałem się jakimś tam specjalistą do efektów specjalnych. Czyli na przykład przez moje ręce przechodzą cała broń palna, którą trzeba przerobić na odpalanie elektryczne, efekty iskier, dymu na scenie. Oczywiście jest do tego pirotechnik, ale pirotechnik jest tylko od tego, żeby umieścić ten ładunek prochowy czy dymny w danym przedmiocie, ale na początku ja muszę wziąć go na warsztat i umożliwić mu dalszą pracę. Wydarzeń jest dużo. No, na przykład choćby wspomnienie spektaklu Irydion. Tylko nie tego pierwszego, tylko tego ostatniego naszego Irydiona, czyli w stulecie powtórzyliśmy ten sam spektakl Irydion. No i problem, trzeba zabić dwójkę dzieci z krwią, krwawo dosyć, które są w worku. No i teraz jak to zrobić? No i różne były eksperymenty i w końcu zrobiliśmy to przy pomocy szklanych probówek, które trzeba było po uderzeniu o kamień na scenie, musiały pęknąć i aktor, który to ogrywał, robił to z takim zamachem, że podobno widzowie w pierwszym rzędzie zostali <clears throat> nieco Na szczęście farba dosyć, znaczy ta krew sztuczna jest łatwa do sprania, w związku z tym pewnie do tragedii nie doszło, no ale na pewno musiało to zrobić wrażenie na widzach, ponieważ ta krew po prostu się wytrysnęła z tego worka. Chyba miłość. Wiem, że brzmi to dosyć dziwnie. Wiedząc, że będę pytany o różne rzeczy, czy też będę musiał mówić o różnych rzeczach, próbowałem sobie uzmysłowić, przy ilu sztukach pracowałem. I tak lekko licząc, było ich ponad 300. Tylko tu w Teatrze Polskim, bo jeszcze nie liczę Teatru Narodowego, w którym było tych premier równie dużo przez te 5 lat, więc pewnie ze 350. I nawet tak sobie myślałem, że na stulecie, żeby dobrnąć, nie mówię o sobie, tylko o teatrze, żeby dobrnąć do 1000 spektakli, żeby dodatkowo było to dodatkowo no, taki symbol, czy też no, pewien jubileusz, tysięczny spektakl. Pewnie będę musiał paniom z działu literackiego rzucić temat i niech policzą, kiedy to ten 1000 będzie, albo może już był. Mamy bardzo dużo teatrów, szczególnie, znaczy nie tylko w Warszawie, no ale powiedzmy warszawskich, które są nowoczesnymi teatrami. Są urządzone w dawnych kinach, nie wiem, halach fabrycznych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Teatr Polski jest jedynym budynkiem teatralnym, oryginalnym, który ocalał i który naprawdę ma 110 lat. I on powinien być tradycyjny, ponieważ no nie możemy tylko i wyłącznie robić spektakli nowoczesnych, gdzie widać bebechy teatru, sztuk, które nie mają dekoracji. Musi być jakiś wzornik, jakiś odnośnik do jak wygląda sztuka tradycyjna. Można nam zarzucić, że jesteśmy muzeum teatralnym, bo robimy takie same dekoracje, znaczy w dekoracjach tradycyjnych. A to scena pudełkowa, no taka ona jest. I powinien być taki, mówię, wzornik, do którego się mogą odnosić inne teatry. Teatrowi na 110. rocznicę życzę przede wszystkim tego, żeby trwał w takim stanie, w jakim jest, w takiej formie, w jakiej jest. Żeby nie zmieniał się, żeby był pewnym wzorcem dla innych teatrów, jak należy robić sztuki, jak wygląda scenografia tradycyjna, jak wygląda przekazywanie słowa, no bo teatr to jest również i słowo.
To chyba najważniejsze. Znaczy ja zapraszam oczywiście do pracy w teatrze. Mogę mówić tylko oczywiście o pracowniach, bo nie wiem, jak tam jest ta druga strona dyrektorsko-administracyjna, ale na pewno można się bardzo dużo nauczyć. Póki są jeszcze pracownicy, którzy mają doświadczenie, to są w stanie przekazać, nauczyć młodych adeptów w przyszłości, czy w modelatorni, czy w malarni. My się starzejemy, my niedługo odejdziemy i ten młody narybek by się na pewno przydał. Dlatego no namawiam, jeżeli ktoś ma uzdolnienia plastyczne, potrafi myśleć niestandardowo, nieszablonowo, to bardzo proszę, to teatr z chęcią przyjmie. Ta praca jest za każdym razem inna. Tutaj to nie jest linia produkcyjna, gdzie człowiek się po prostu nudzi, bo po 8 godzinach wychodzi wypompowany i wraca do domu i w ogóle przestaje myśleć. My często myślimy i w domu, jak coś wykonać. Jeżeli na ulicy Państwo zobaczycie człowieka, który siedzi w ten sposób, to nie znaczy wcale, że to jest głupek, tylko to jest człowiek, który myśli, jak rozwiązać jakąś sytuację, jeżeli oczywiście jest to pracownik teatru.